Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Wake the wolf, wake the white wolf. Wake the wolf, wake the white wolf. Yeah, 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 yeah.
Hej, witajcie, z tej strony Kalasar, a to jest kolejny odcinek Wiedźmina trzy, Dziki Gon. No i e, w poprzednim odcinku już skończyliśmy te zadania, e, no i sobie zaczynamy eksplorację, e, bo coś podejrzewam, że to <laughs> za mało zadań tutaj jest pobocznych w Wiedźminie, więc coś pewnie jeszcze w tej lokacji tu znajdziemy, ale mamy tutaj utopce jakieś. E, w ogóle jaki ja mam znak? Igni, dobra. Styknie. Mamy trzy utopce, kurde, do zaciupania. One na pewno będą na igni wrażliwe, bo jak wiadomo utopce to na wodę na pewno nie są odporne. Kurde no, chciałem igni użyć, ale zapomniałem o regeneracji tutaj wytrzymałości. Kurde, ale te utopce silne są, bo bądź co bądź ja mam jeszcze pierwszy level. Uhuhu, może być dosyć ciężko. Spróbujmy może z Qwenem. Prędzej powinno się udać. I bardziej ostrożnie. W ogóle regenerację żywotności też sobie tutaj zwiększę. Okej. Okay. Jeden utopiec pokonany. Tylko że Quen mi teraz się skończył. Tylko żebym, kurde, <laughs> nie przeholował za bardzo. Ajajaj. Już mnie od razu na starcie tutaj Quena zużył, ale widzę, że takie doskoki na utopce jak najbardziej są skuteczne. No, zobaczmy. Serce potwora. Tutaj pozbierajmy z nich składniki, bo z utopcami też jeszcze nie walczyliśmy, a, a mogą się przydać te składniki z nich. Weźmy od razu a, sobie tutaj wyciągnijmy miecz, bo jeszcze jeden chyba... Wow, tam jeszcze jest jakiś utopiec na czwartym poziomie, no to kurde masakra. <laughs> Jeżeli trze trzeci tutaj e, sprawia problemy, no to kurde e, czwarty poziom może być już kurde troszkę e, za silny jak dla mnie. Ale dobra, ten padł. No, gdzie tutaj wydropiłeś coś mi, czy raczej nie? Chyba nic z niego nie wypadło. Więc zobaczmy, gdzie on się w ogóle tam... O, bo on pod ziemią, kurde, się schował, ale na szczęście, kurde, <laughs> go tutaj przygwoździłem trochę, zanim w ogóle się wydostał. Pozbierajmy wszystko, co tutaj można. Tutaj jeszcze mamy jakąś skrzynię.
Hmm, to możemy znakiem Igni chyba coś tu zrobić, więc podejrzewam, że to wybuchowa. Jakiś schemat. Jakieś schematy i zadanie? Chyba nie. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. Wydarta stronica. A, więc e, zobaczymy, bo to może jakieś zadanie będzie. A, mamy jakąś zbroję. A, lekka zbroja. No to tak jak właśnie chciałem. Tutaj mamy o, wzmocniona zbroja, zwykły przedmiot, tylko to chyba nie dzieli się jeszcze na klasy żadne, czyli ciężka, średnia i lekka. Ale skoro ta jest lepsza, więc sobie ją tutaj założymy. No, może nie do końca, kurde, <laughs> fajnie to wygląda, no ale dobra, skoro lepsza. Znaleźliśmy też miecz lepszy o osiem, więc zamieńmy go, a ten jest gorszy, więc na razie tak sobie to zostawmy. I okej, czyli tutaj już wszystko jest zbadane, więc ruszamy teraz w tą stronę, to jest najbliższy znacznik. Musimy się przeprawić przez rzekę. No, tutaj Geralt potrafi jak najbardziej pływać. Troszkę, kurde, przeraża mnie ten, ta wizja otwartego świata tutaj. No ale jak najbardziej to jest duży plus. Dobra, wypijmy sobie tutaj regenerację, a raczej zjedzmy żywotności. Tutaj troszkę nam zregenerowało. Co my tutaj mamy? Zapiszę sobie na wszelki wypadek. O, mamy ludzi. Dezerterzy kolejni. Okej. Wow, ten na strzała zszedł. Proszę bardzo. Kurde. Ten na piątym poziomie był. Jakiś przywódca. Tego łucznika bym się, kurde, pozbył, bo oni mo- mogą tutaj troszkę e, problemów sprawić. Wow, już mi Quena, kurde, wzięli. E, tego bym chciał tutaj dokończyć. Proszę bardzo, kurde, w pół go przecięło. <laughs> Bardzo brutalnie, ale jakże efektownie. No, kurde, a, bo to jak on blokuje też, to mi to zadaje co nieco obrażeń i przez to Quen też znika. Więc tutaj trzeba zwracać na to też uwagę. Okej, już niewiele zdrowia zostało, no i po problemie.
A teraz sobie ich poprzeszukujmy. Zobaczmy, co oni tutaj mieli przy sobie. No, nie mogłem coś wtrafić w to. I mamy jakieś jaskółcze ziele. Też się przyda jak najbardziej. Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Jakieś skrzynia. Schemat, bełty i wy, wydarta stronica, kolejny przedmiot. A właśnie zapomniałem sprawdzić te wydarte stronice, bo to może jakiś, jakieś zadanie może być ewentualnie też. Ale podejrzewam, że chyba musimy wszystkie stronice znaleźć, żeby to było, jeżeli oczywiście to prawda. Chociaż podejrzewam, że to może być coś takiego. Kurde, nie chciałem gasić, tylko kurde przeszukać. I okej. Zobaczmy ten ekwipunek. Tutaj gorsze, gorsze wszystko. Tak jest. List zaginiony brat to mnie nie interesuje. Czyli na razie z tymi wydartymi stronicami nic nie zdziałamy. Więc oznaczmy sobie kolejny znacznik. Tutaj coś mamy na moście. Okej, w tą stronę. Ja może bym się w sumie przemedytował, żeby tutaj zregenerować sobie żywotność. Wystarczy o godzinę. Medytacja. I proszę bardzo, całe życie jest. Nie muszę tracić tutaj przedmiotów, które mogą się przydać w walce. Tutaj coś mamy. O, proszę bardzo, tutaj mamy jakieś skrzynie. Zobaczmy, co nam tutaj to da. Na razie same składniki. Jakiś glif, zaraz zobaczymy, co to jest. Krasnoludzki spirytus. Sztabka srebra. A, to same takie składniki. Widać nagroda dla tych, co lubią eksplorować. Tam jakiś glif znalazłem. Pomniejszy glif Igni. O, ja znaku Igni tutaj oczywiście używam dosyć, chyba najczęściej. Więc sobie go można tutaj e, wrzucić. E, kurde, nie to. Nie to, nie to, nie to. Podnieść ten glif, kurde. <laughs> E, jak to jest? E, załóż spacja. E, co jest, kurde, to miecz mi zmieniło. Umieść w kieszeni, no. A, nie mam miejsca odpowiedniej zbroi. Więc tutaj nic z tym nie podziałam na razie, więc na razie niech będzie, na pewno się przyda. Gdzie mamy kolejny znacznik? Gdzieś tutaj, nieodkryte miejsce. Ok, więc tam się teraz udamy. I zobaczymy, co no, tym razem na, na nas tam będzie czekało.
O, tu jakieś kurde tereny, rozpadliny. Przejdźmy sobie mostem. A, tak będzie chyba najlepiej. Gdzieś w tą stronę, kurde mol, ale żem się teraz wrypczył. Ale dobra, tutaj widzę, że też chyba wejdę. I wyjdę z tej samej strony, co wtedy bym przeszedł. Co my tutaj mamy? Okej, sorry za to cięcie, ale musiałem przerwać nagrywanie. Dopiero grę uruchomiłem, więc może coś się tutaj jeszcze doczytywać, no właśnie. Ale zobaczmy, co my tutaj mamy. Dotarliśmy do jakiejś e, wioski. Co prawda tutaj żadnych znaczników nie ma, tutaj sobie oznaczyłem wcześniej i zaraz się tam udamy. E, tylko chciałem zobaczyć, czy coś tutaj może ciekawego jednak znajdziemy. Coś oni tutaj, kurde, płaczą. Ktoś tutaj umarł. Zobaczmy, co my tu znajdziemy. No, raczej za, do, za dużo nie pogadają tutaj z nami. Ale sobie pograbimy, co się da. Zobaczmy jeszcze, może w tej chatce coś tutaj będzie. Zobaczymy. O, to raczej jakaś <laughs> stajnia dla kuni. Ale już mniejsza z tym. Tutaj mamy jakieś roślinki, to się na pewno przyda. W ogóle nikt z nami nie pogada. Tak jest. Tutaj raczej nie ma co szukać żadnych questów. Wow, tutaj też ktoś kurde zginął.
Odejdź!
No, nikt tutaj z nami nie pogada niestety. Więc nie zostaje na nic innego, jak po prostu udać się do tego znacznika. Może tam e, kiedyś jakąś misję się tutaj dostanie. A póki co zobaczmy, gdzie tu my mamy podejść. No, najwyraźniej to jest tutaj. Tylko kurde, jak tam się dostać? Czyżby jakoś tędyk może? Wow. Tam jest jakiś most, może spróbuję z drugiej strony. No, tutaj jakiś wilk. No, wilki tutaj wielki, wielkim problemem nie są, jak widać. Ale zbierzmy, no, co my tutaj z nich możemy wziąć. Sadło może się przyda. Mięcho też do regeneracji zdrowia. Tymczasem zobaczmy, jak tutaj się kurde można dostać. Wow, kurde, jeszcze się spadłem.
O, tędy na pewno się nie dostaniemy. E, chyba że... E, to chyba będę musiał przejść przez ten most, troszkę się cofnąć. Chciałbym się do tamtego mostu, co tam był ten zawalony, się dostać. Bo prawdopodobnie tamtędy była jedyna droga, bo po tamtej stronie nic nie było, żadnego wejścia, więc tutaj powinno coś być. Zaraz zobaczymy. Jak jest, tutaj coś jest. Czyżby to tędyk? Najwyraźniej. Dobra, zapiszę sobie grę. A kurde! Myślałem, że się spadnę, bo za późno mi się Geralt zaczął sprintować. Ale dobra, udało się. I co my tutaj mamy? Wow! Dezerterów. No, tutaj łucznika może najpierw się pozbędę. No proszę, tutaj przywódca. Dobra, może e, zmienimy troszkę. Wow! Nie ten przycisk. Chciałem zmienić na Igni. Podpalić ich. Kurde mol. Troszkę tutaj e, potrafią. E. No nie, jeszcze spadłem. Tak jest. To widzimy się za moment. Okej. Fajne tutaj wykończenie było. Ale e, ostatni został jeszcze przywódca. Kurde, no nie, bo znowu przez te uniki spadnę, co by było dosyć kiepskie. No i sobie wczytałem po prostu grę, żeby nie musieć łazić. No, ten to już kurde blokuje tutaj nieźle. No i osiągnięcie, no, osiągnięcie, poziom. A, jeszcze się udało egzekucję na koniec na nim wykonać. Te fajnie te egzekucje wyglądają. Trzeba to akurat przyznać. Zobaczmy, co oni tutaj tak szczegli. Ale pierwsze co ich przeszukam, bo może coś się tutaj przydać ewentualnie. No, to jest jakiś biały mirt, tak czy nie? Tak jest, biały mirt. Z tej strony coś tu było. Przestęp. Tutaj jeszcze ewentualnie coś w środku zobaczmy. Fiolka, orenny. Jakiś list, notatka dezertera, ale najpierw pozbierajmy sobie wszystko. Podpalić to ja nie chcę tego. My tutaj jeszcze mamy jakaś skrzynia. Protokół z przesłuchania Wiedźmina i schemat. Stalowy miecz wie wiedźmińskiego cechu żmii. To może być dobra broń.
Zaraz zobaczymy. O, jeszcze poszukiwania. Jakieś zadanie się e, zaktualizowało. Przeczytaj protokół. E, więc zobaczmy. Zobaczmy jeszcze miecze, czy mam jakieś lepsze ewentualnie do założenia. Ale raczej z tego co widzę tutaj wszystko gorsze mam, to pójdzie na sprzedaż albo rozłożymy sobie na części. Tutaj notatkę dezertera. No kto tutaj chce, to może sobie zatrzymać film i przeczytać. I jeszcze tutaj fabularnych, tak jest, protokół z przeszuchania Wiedźmina. Tutaj ja sobie to przeczytam poza nagraniem, a ten kto chce, to może sobie zatrzymać film i też to przeczytać. Co ja tutaj jeszcze mam? Raczej nic ciekawego, więc wyjdźmy jeszcze w postać, bo chyba nowy poziom mamy, tak jest, i nowy punkt. Mutagen mogę jakiś załączyć. E, czemu mnie to, kurde? E, wybierz miejsce, no tak, tutaj chcę. No ale mutageny chciałbym jeszcze. Tylko że nie mam mutagenu żadnego. No właśnie. No to sobie chyba to ulepszę, szybki atak dalej. Chociaż w sumie co my tutaj mamy jeszcze, bo w magię chociaż jest przydatna, nie będę tutaj inwestować i alchemię. Tutaj ewentualnie patrzałem, żeby można porozdawać sobie. E, może w małą ilość tutaj punktów, ale zawsze coś można tutaj włożyć. Zobaczmy, co my tutaj mamy, bo patrzyłem właśnie, zwiększa maksymalną żywotność. E, regenerację żywotności też e, e, to by się przydało w sumie. Dobra, weźmy może tą regenerację żywotności, bo póki co to <laughs> zdrowia mam całkiem sporo, trzy tysiące sześćset. No nie wiem, czy to tak sporo na Wiedźmina trójkę, ale co tam. No weź tutaj wykup umiejętność, tak jest. I weźmy to, włóżmy tutaj, gdzie regeneracja żywotności większa. Później sobie to mm, weźmiemy i mutagenem tam wzmocnimy jeszcze te szybki atak, ale na razie jeszcze zobaczmy, gdzie to mamy się udać tą misją tak w ogóle, gdzie to nas prowadzi. O, aż tutaj, no to kurde, to na razie się tym nie będziemy zajmować. Po drodze będziemy tutaj te znaczniki tutaj e, zwiedzać, co my tutaj mamy. E, I na razie jeszcze co ja tu chciałem sprawdzić, zobaczmy. Zadania nie. E, ekwipunek to był... Gdzie to kurde, bo <laughs> zapomniałem ten... E, Przycisk, tak jest, rzemiosło, które to e, rzemiosło włączało. Broń stalowa, to możemy sobie wytworzyć i właśnie to jest z cechu żmii ten miecz i widać dużo lepszy. Tylko co mi tutaj brakuje? Jad. O, to pewnie z jakichś e, trupojadów <laughs> można zdobyć, a sztaba żelaza to ja otrzymam, jak rozłożę jakiś miecz na części. Tutaj mamy jeszcze jakiś miecz, e, sztaba srebra. Też widać, że jest dużo lepszy, tylko poziom trzynasty, więc i tak czy inaczej tutaj nie będę go wytwarzać. Jeszcze mamy jakiś pancerz. Mógłbym go założyć, jest o, jeden tylko lepszy, co prawda. Ale ma większe, większe odporności z tego, co widzę. Ale też tutaj troszkę brakuje mi. Będę musiał porozkładać na części te rzeczy, co mam. Ale to już zrobię sobie poza odcinkiem. W następnym odcinku ruszymy mniej więcej jakoś z tego miejsca tutaj dalej znaczniki sobie zwiedzać. A tymczasem ja spróbuję sobie tutaj potworzyć właśnie te petardy, nie petardy, które właśnie będą przydatne do między innymi, niepotrzebnie stąd wychodziłem w sumie, do niszczenia gniazd potworów. Ale to już wszystko powiem, co zrobiłem w następnym odcinku, żebyście byli tam na bieżąco. Więc tymczasem mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia i na razie.